Martyna Wojciechowska, znana dziennikarka i podróżniczka, przez całe życie miała niezwykle silną więź ze swoim ojcem. W lutym roku dwa tysiące dwudziestego piątego ogłosiła smutną wiadomość o jego odejściu, co wywołało falę współczucia wśród jej fanów. Na swoim profilu w mediach społecznościowych zamieściła emocjonalny post, w którym podzieliła się swoim bólem i żalem. Osiem miesięcy po śmierci ojca, w Dzień Ojca, Martyna ponownie wróciła do swojego taty. W emocjonalnym wpisie zauważyła, że ten szczególny dzień, który zawsze dzieliła z ojcem, stał się dla niej wyjątkowo trudny. Pierwszy raz obchodzę ten dzień bez niego od pięćdziesięciu lat. Mój ukochany tata Stasio niedawno odszedł, razem z nim zniknęły jego charakterystyczny śmiech, mądre rady, milczenie w odpowiednich momentach oraz ta niezawodna obecność, która zawsze dawała mi poczucie bezpieczeństwa, pisała Martyna, wyrażając swoją tęsknotę. W dalszej części tego wzruszającego postu Martyna podziękowała swojemu taty za wszystko, co dla niej zrobił. To on nauczył mnie siły niezależności i uporu. Pokazał mi, że warto podążać własną drogą, nawet gdy jest ona wyboista, a inni nie rozumieją naszych wyborów. Choć dzisiaj nie ma go przy mnie, to wszystko, co mi ofiarował, wciąż we mnie trwa. Tato, dziękuję ci za każde słowo, które powiedziałeś oraz za te wszystkie, które nie musiały być wypowiedziane. Dzięki tobie mam odwagę być sobą. Na zawsze pozostaniesz moim bohaterem. M. Te słowa na pewno wzruszyły wielu jej fanów. Oprócz osobistych wyznań na temat straty, Martyna również otworzyła się na temat macierzyństwa. Niedawno przyznała, że musiała przeprowadzić ważną rozmowę z swoją siedemnastoletnią córką Marysią. W czasie tej rozmowy Martyna przeprosiła swoją córkę, mówiąc: Usiadłam naprzeciwko niej i powiedziałam, że wiele razy starałam się działać najlepiej jak potrafię, ale w rzeczywistości popełniałam błędy. Z refleksją na temat lat macierzyństwa Wojciechowska zauważyła coś, co dotarło do niej z czasem. Zrozumiałam, że to my jako dorośli powinniśmy przede wszystkim pytać dzieci, czego potrzebują i jak możemy je wspierać, zamiast bombardować je naszymi doświadczeniami. Świat, w którym dorastają dzisiaj, jest zupełnie inny od tego, który znaliśmy my, pełen nowych wyzwań i bodźców, których nie mieliśmy, mówiła w wywiadzie z Wirtualną Polską. Wszystkie te przemyślenia ukazują nie tylko wrażliwość Martyny Wojciechowskiej jako osoby, ale również jej rozwój osobisty jako matki, która pragnie w pełni zrozumieć potrzeby swojego dziecka i towarzyszyć jej w zawirowaniach młodzieżowego życia.